Dla nas jest najważniejsze, żeby jak najwięcej pracować z młodzieżą, a tutaj w Pile są bardzo dobre warunki dzięki staroście pilskiemu, dzięki osobom, które zarządzają miastem. To wszystko idzie w bardzo dobrym kierunku, bardzo dobre szkolenie. No co widać, tak po hali. Chłopaki mają swoje parametry, reprezentują bardzo dobry poziom. No to też jest taka wizyta, można powiedzieć, też gospodarska, bo w tej szkole jest również SOS, czyli ten siatkarski ośrodek szkolny. No i my walczymy o to, polska siatkówka, żeby ta piramida była prawidłowo budowana, żeby jak najwięcej ludzi, młodych ludzi trenowało siatkówkę. W tej chwili, jeżeli tak policzymy wszystko, to w akademiach, w SOS-ach jest ponad 16 tysięcy młodych ludzi, którzy grają, uprawiają siatkówkę. Do tego są przecież kluby młodzieżowe, także no tutaj bardzo, bardzo się cieszymy. No a to widać po sukcesach też, które są później, tak? W tym roku mamy 3 finały Mistrzostw Świata, kadetów, juniorów i młodzieżowca. No wydaje mi się, że właśnie dzięki takim ośrodkom jak w Pile, dzięki pomocy samorządów pilskiego, no możemy tą siatkówkę robić w terenie i to z tego jestem bardzo, bardzo zadowolony.
Zaprosiłem pana prezesa Polskiego Związku Piłki Siatkowej z kilku powodów. Pierwszy powód to jest taki, że odbywa się akurat konwent starostów z całej Wielkopolski. W Pile są obecni w tej chwili właściwie wszyscy starostowie z naszego województwa. Wczoraj uczestniczyliśmy wszyscy w uroczystym spotkaniu. Pan prezes poznał starostów, starostowie poznali pana prezesa. Na pewno jest to dobre, dobre pole do przyszłej współpracy. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o nasze podwórko, podwórko pilskie, przede wszystkim tak jak dzisiaj chciałem też, żeby nasi zawodnicy Jokera, Piła, SMS-u, bo to prawda są, można powiedzieć, w dwóch jednostkach jednocześnie ci zawodnicy, żeby mieli okazję spotkać się z panem prezesem, który przekazał im przecież wiele wartościowych, ważnych słów. Sam zresztą wywodzę się ze środowiska sportowego, więc wiem, co to znaczy, gdy tacy młodzi zawodnicy mają okazję poznać się osobiście ze sternikiem danej dyscypliny sportowej. Kolejnym elementem, kolejnym powodem wizyty pana prezesa jest między innymi też to, że będę za kilka dni składał wniosek o to, żeby inwestycje, to jest budowę hali sportowej, sportowo-widowiskowej przy naszym ogólniaku przy ulicy Pola, umieścić na tak zwanej liście strategicznej inwestycji, które są potrzebne sportowi. Konkretnie w tym konkretnym przypadku siatkówce. Z formalnych takich powodów istnieje możliwość, jeżeli nasza inwestycja znalazłaby się w takim programie, otrzymania dofinansowania nawet do 70%, jeżeli realizacja jest takiej inwestycji Odbywa się przy Szkole Mistrzostwa Sportowego. Więc no, mówimy też również tutaj o tym elemencie gospodarczym, elemencie finansowym. To też jest powód. Oczywiście pan prezes wiedział o tym, w jakim celu, obiecał wsparcie tej inicjatywy. Właściwie już dzisiaj chyba będziemy tworzyć wspólnie taki list intencyjny, który po takiej obróbce formalno-prawnej w ciągu dosłownie kilku dni będzie podpisany. Między innymi też dlatego tutaj zaprosiłem pana prezesa, który zresztą na tej hali grał 20 przeszło lat temu jako jeszcze zawodnik i stwierdził, że dla takiej młodzieży właśnie warto takie działania podejmować.
Wspólnie ze starostą bardzo byśmy chcieli, bo związek będzie wspierał chęć budowania nowej hali, tak, przy szkole, która też spowoduje, że jeszcze lepiej będzie tą siatkówkę uprawiać dla wszystkich, którzy są z powiatu, z rejonów, z miasta Piły. I tutaj no, będziemy wspierać tą inicjatywę budowy hali i pomagać, bo to jest wszystko idzie tylko po to, żeby ta siatkówka polska na świecie funkcjonowała. A ja tutaj też zawsze przyjeżdżałem z wielką sympatią, ponieważ no, przed tym jak byłem prezesem, byłem na początku dyrektorem Orlen Ligi i no, byłem bardzo mocno związany z żeńską siatkówką i z pilską, bo w tamtych latach Piła odgrywała bardzo ważną rolę. Trener Matla, który tu prowadził zespół, wielokrotnie zdobywał medale na Mistrzostwach Polski. No i życzę siatkówce pilskiej, czy to żeńskiej, czy to męskiej, żeby dorównała poziomem do tamtego zespołu.